Realizujemy projekt z pieniążków gminy Biała Podlaska o przeciwdziałaniu alkoholizmowi i narkomanii. My akurat realizujemy projekt z narkomanii pod tytułem Wybieramy marzenia, nie uzależnienia. W ramach tego projektu dzieci miały trzy wycieczki. Dzisiaj akurat jesteśmy na trzeciej wycieczce w Koczukówce na parku linowym. Wczoraj byliśmy w Kazimierzu Dolnym i w Magicznych Ogrodach. No, dzieci są przeszczęśliwe. Poza tym byliśmy w Alpakarium i w Kornicy dzieci miały warsztaty mydlarskie. Poza tym w placówkach w Klubie Kultury w Styrzyńcu i w Sitniku 15 dzieci bierze udział w różnych warsztatach rękodzielniczych. Robiły dzieci kartki z scrapbookingu, filcowanie, malowanie z panią plastyczką.
Uważam, że było fajnie, bo można spotkać znajomych, różnych rzeczy się nauczyć. Na przykład robiliśmy kwiaty z bibuły, różne wycinanki, jeździliśmy na wycieczki. A wycieczka, która mi się najbardziej spodobała, to była do Kazimierza Dolnego. Poszliśmy najpierw tam zwiedzaliśmy miasto, a potem poszliśmy do Magicznych Ogrodów i tam były różne gry, zabawy, trampoliny.
Poznało się wiele nowych osób, zawiązało się dużo znajomości, które na pewno wytrzymają dużo czasu. No i jest wiele fajnych wyjazdów i najważniejsze jest to, że wszystko jest za darmo i bawimy się dobrze i można fajnie się zrelaksować. Właśnie jak ktoś nie wyjeżdża na wakacje nigdzie, to można na takie zajęcia chodzić.